Cześć, witamy Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj znowu ubraniowo. Zamówiłyśmy komplety z sieciówek, z Zary, z Top Secret, z Reserved i z Mohito.
Nie wiemy, czy Wy też tak macie, ale my jak y, gdzieś się szykujemy, a y, nie mamy zbyt wiele czasu i, i trzeba te ubrania zestawiać, co z czym, to, to właśnie takim najbezpieczniejszym rozwiązaniem to jest właśnie założyć jakiś komplet i wtedy zawsze wiemy, że wyglądamy ok.
Zamówiłyśmy komplety o takich prostych krojach, których tak wiemy, że no powinny wyglądać ok, ale zamówiliśmy też takie komplety, które bardzo nam się na kimś podobają. No tak same nie do końca byśmy się na nie zdecydowały. Ale dzisiaj będziemy mierzyły i zobaczymy. Jesteśmy bardzo ciekawe, jak one będą wyglądały. To już teraz nie przedłużajmy i zabieramy się do mierzenia. Jak widzicie, pierwszy dres mi się bardzo podoba. On już zostaje w mojej garderobie. Dres pochodzi z Zary. Podoba mi się bardzo kolor. Fajne jest to, że spodnie mają długi stan.
Ja ogólnie to y, bardzo lubię spodnie z długim stanem, bo one tak fajnie y, podkreślają y, cień, talię, tak?
Talię tutaj.
I, i, i tak fajne jest, że to ten brzuch cały to tak trzymają w ryz-, w ryzach.
I spodobało mi się jeszcze to, że ma on krótki rękaw. Już go zakupiłam z myślą o ciepłych dniach. I fajne jest to, że pomimo tego, że ta góra jest o krótszym kroju, to ona się licuje i w zależności od tego, co kto lubi nosić, może sobie dopasować, czy chce odsłaniać się trochę ciała, czy jednak woli taką wersję.
A jeszcze zdradzę Wam, że ja mam taki sam w szafie.
I co, teraz może przejdziemy do swojego dresu.
Tak, tak, teraz, teraz ja. Y, jest to taki y, trochę dres, no nietypowy, no bo nie ma tu bluzy, tylko jest właśnie taka marynarka o prostym kroju. I, i spodnie też mają właśnie taki długi, długi stan, ściągany jest, są tutaj właśnie y, sznur, sznurkami, o, zaplątało mi się.
Długi stan.
Mają kieszenie i, i ta marynarka ma takie klap, klapki, nie wiem jak to nazwać, szalo, szalowy kołnierz, tak, tak.
Szalowy kołnierz to się... Tak, szalowy kołnierz.
Ogól, i marszczone rękawy. Bar, y, ogólnie mi się bardzo właśnie taki zestaw y, po, podoba, że, że nie jest właśnie y, bluza taka, tylko taka właśnie marynarka, coś, coś takiego innego.
No mi na przykład się bardzo podoba kolor, bo to jest taki piaskowy kolor, taki yy, beż, ale no nie do końca beż, bo tu jest beż, a to jest taki bardziej piaskowy kolor.
Ko-, kolor jest super, tak. Bardzo, bardzo, ba-, bardzo taki fajny.
No i wydaje mi się, że spodnie też są takie wygodne, chyba nie ograniczające ruchu.
Nie, właśnie, że właśnie nie są takie, że ani za luźne, ani takie za bardzo obcisłe, tylko takie mi się wydaje, że takie właśnie, takie jak ja lubię.
I dres jest z mohito?
Tak, tak, dres jest z mohito.
I dres jest z mohito.
O, jeszcze tu ma takie klapeczki. Tylko że właśnie szkoda, że tu nie ma kieszeni, nie? Tylko że takie są tylko takie ozdobne klapki. Ale ogólnie y, też go zostawię. Wskoczyłyśmy już w następne komplety. Mam na sobie taki żółty, jasno-żółty komplet i na stronie to on tak mi się wydawał, że taki był stonowany ten kolor, a tu jest taki trochę ciemniejszy, ale też jest ok. I spodnie mają takie fajne z przodu przeszycia i tutaj też mają właśnie w pasie gumeczki, jest też wysoki stan. Spodnie ogólnie fajne. W początku myślałam, że, że te spodnie są na mnie za duże, że sobie nieodpowiedni rozmiar wzięłam, ale to, to nie to. To jest, to są braki w tylnej części ciała, jak można zobaczyć, ale nikt przecież nie jest idealny.
Natury nie oszukasz.
Tak. A co do bluzy, to ten ściągacz jest taki bardzo szeroki.
A można jakoś ściągnąć.
Blu, może jak, jak ktoś tam sobie gdzieś tam wciągnie z przodu, może to jakoś to może będzie wyglądało, ale tak ogólnie, może jakby była mniejsza bluza, to może to by trochę było tutaj tak, chociaż
Nie, myślę, że to wystarczy jakoś odpowiednio wciągnąć. No trzeba to dopracować. <laughs>
tak, tylko chociaż znowu jakby była tutaj, to znowu tu była, mogłaby być za, za ciasna i kombinacja.
A też jakby była taka obcisła, to już by nie dawała takiego efektu.
Tak, no ale to tu można sobie wciągnąć i, i, i fajnie też on ma kieszenie, jak i, tam, jak i tamte dresy. Ogólnie, ogólnie mi się wydaje, że, że fajne. I te, i, i te dresy są z Reserved. Teraz ty.
Mój dres, tak jak już mama powiedziała, też jest Reserved. No i tak, moje spodnie są już o wiele takie bardziej dopasowane niż te spodnie, które ma na sobie mama. U dołu jest takie rozcięcie. O. I też mi się podobają. Tutaj jest taka sama sytuacja w tym dresie z Zary, że góra się tutaj licuje.
Fajny, fajny kolor ma taki.
Tak, podoba mi się to, że są właśnie kieszonki. Ten kolor beżowy no też jest fajny.
Fajny, fajny taki odcień.
Fajny taki o wiele...
Ni ciemny, ni jasny, taki właśnie.
Tak, ale już o wiele ciemniejszy niż ten, co ty miałaś wcześniej na sobie, bo tamten to był piaskowy taki.
Tak, i to też niby, też niby, niby też to niby miał być beż, ale całkiem, całkiem inny odcień.
Tak, właśnie beż a beż. Tak, właśnie beż a beż. No i co mogę powiedzieć jeszcze o tym dresie? On jest ogólnie też bardzo wygodny.
No i w ogóle to ty lubisz beże, także wszystkie, wszystkie beżo, beżowe dresy już mogą być jej.
Tak, ja to bardzo lubię beże. To zostają w garderobie. Jak krój mi odpowiada, jest beżowe, to już biorę. <laughs> I co, wskakujemy chyba w kolejne dresy.
Wskakujemy.
Mamy już na sobie kolejne zestawy. Mój zestaw jest Top Secret. I to już jest taki bardziej letni zestaw z krótkimi spodenkami tym razem. I jak go zamawiałam, to nie byłam tak do końca przekonana do tego koloru. Ale jak tak czym więcej patrzę, tym bardziej mi się podoba ten kolor. Myślę, że jest taki nawet, nawet fajny na wiosnę. Taki pastelowy.
Zdecydowanie podoba mi się e, długość tych spodenek, to jest moja długość, bo ja nie lubię, gdy spodenki e, sięgają przed kolano.
I w ogóle to chyba jeszcze nie masz takiego zestawu, żeby była bluza do krótkich spodenek.
Nie, właśnie jeszcze nie mam, żebym miała długi rękaw, a tutaj krótkie spodenki.
No właśnie.
Bluza jest o takim prostym kroju, tutaj nie ma e, ściągacza u dołu, jest taka po prostu y, zakończona tak normalnie. Ściągacza ma tylko przy mankietach i przy, tutaj przy szyi. No i ogólnie to mi się chyba podoba ten komplet. A, jeszcze spodnie nie mają kieszeni.
I chyba mają tylko na gumce są, nie? Bez, bez tych troczków, tylko...
Tak, spodnie... Tak, tak, spodenki są na gumce i nie mają tutaj troczków do ściągania.
Mhm.
I spodenki mają też taki dłuższy stan.
Tak, trzeba sobie do nich tak dobrze dopasować, bo jak są troczki, to, to możemy tak ścisnąć, a tu jednak muszą być tak e, idealnie, nie?
To można ścisnąć.
Dopasowane, żeby...
Tak, no ale ja mam rozmiar M i dobry jest, także chyba normalnie trzeba sobie brać po prostu swój rozmiar.
Mhm. Mhm. No, ogólnie, ogólnie fajne, fajne, bardzo, bardzo taki przyjemny kolorek.
Dobrze, no ogólnie jest... O... Tak, ogólnie jest taki fajny. No dobrze, to może przejdźmy teraz do twojego już zestawu.
E, no mój zestaw jest e, z Reserved i tu mam szorty. E, powiem szczerze, że ja w shortach bardzo rzadko chodzę. E, no te, powiem, no bo nawet mi się podobają. One nie mają takiego, y, takiego prostego y, kroju, taki zwęża, tak proste, tylko po prostu są takie rozszerzane, tak trochę przypominają spódniczkę.
Nie są takie bardziej, tak jak moje na przykład. I twoje mają kieszenie, a moje nie.
Tak, mają i, i też właśnie mają gumę. I on, y, mają bluzę typu crop top, taką właśnie krótszą. Ona jest taka szersza, ale, ale muszę powiedzieć, że na, nawet mi się, nawet mi się to podoba. Nawet nie przypuszczałam, że mi się z tymi shortami będzie podobało, bo ja, no tak jak mówiłam, ogólnie nie chodzę, bardzo, nie, w, w ogóle to rzadko chodzę w shortach, ale tak szczerze powiedziawszy, to ten, ten mi się komplet podoba.
Chyba nie masz w ogóle takiego kompletu.
I to jest taki w takim kolorze beżowym, a, a tak jak się nawet tak przyglądam, to o, przepraszam, za dużo beżów <laughs> kremowym, ale tak jak się tak patrzę, to on taki nawet pod biały podchodzi.
Kremowym. Kremowym. <laughs> Taki pod... Taki podbiały, bo na przykład niektóre są, pisze, że jest zestaw biały, a on przychodzi typowo taki kremowy, wręcz pod wanilię jakąś.
Kremowy, tak, tak. A te, nie no, ogólnie, ogólnie powiem, że mogłabym się nawet do tego zestawu przekonać.
To przechodzimy teraz do następnych zestawów, tych, które przekonywały nas najmniej.
Tak, to już będą takie y, ostatnie zestawy właśnie, o których mówiłyśmy, że nie do końca by ich, byśmy ich zakupiły, bo nie jesteśmy przekonane do spodni.
Tak.
Ale to sami zobaczycie.
Ale tych jestem najbardziej ciekawa.
Tak, i sami zobaczycie, o, o czym mówimy. Słuchajcie, mamy już na sobie właśnie te komplety, których najbardziejśmy się obawiały.
I to bluza jak bluza, taka zwyczajna, z kapturem. Tu jest kan-, kangurek, tylko, kangurek, dobrze mówię, kangurek.
Tak, kangurek.
Tylko chodzi nam przy-, przede wszystkim o spodnie. Spodnie są takie mega, mega szerokie. Ja zdecydowanie sobie za, za duży rozmiar wzięłam.
Tak, rozmiar mniejszy był lepszy.
One mi, tak, w, w pasie mam za luźne. Y, I właśnie nie wiemy co do tych spodni. Bo jakbyśmy zobaczyły kogoś na ulicy, to powiedzia-, powiedziałybyśmy, o fajnie, super, nie, super, super, y, ko-, komplet.
Tak, że fajnie.
A tak na nas, no to nie jestem do końca przekon-, przekonana.
Jeszcze może jakbyś właśnie zamówiła w tym mniejszym rozmiarze, one były może troszkę krótsze i wtedy może to inaczej by wyglądało.
Tu bym, tu musiałabym trochę stanąć na palcach, wtedy ta długość może by była odpowiednia. Trzeba by buty tak na, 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 na wyższym obcasie. Ale no cały czas właśnie nie jestem przekonana do tych spodni.
No kolor mi się na przykład podoba. No góra jest normalna, podoba mi się.
No i to jest właśnie, i, i to też jest beż. I znowu właśnie całkiem inny odcień beżu, beżu niż, niż tamte.
Jeszcze inaczej.
Ale tak, no nie wiem. Nie mam zdania.
Ja mam takie mie- mam mieszane uczucia co do tego kompletu.
Tak, tak, ja też. I nie wiem, czy, czy, czy bym właśnie chodziła w takim, w takim komplecie. Czy, czy te spodnie właśnie by mi... No tak na dwa razy. Teraz pokaż ty swój.
Mój komplet jest e, z mohito. No kolor jest fajny, taka delikatna zieleń, jasna zieleń. Marynarka e, nad, zapinana na dwa guziki. Tutaj są kieszonki. Przy rękawach też z guzikami. Tylko znowu tak, no ona jest w okroju oversize, czyli normalna marynarka.
Nie, no marynarka myślę, że fajna.
Normalna, fajna, klasyczna taka marynarka. Ale natomiast znowu te spodnie, tak samo jak w przypadku mamy, no one są takie mega długie, że ja nie wiem, czy buty na wysokim tutaj wystarczą, bo brakuje mi wzrostu.
Nie, no może, może akurat... <laughs> No ale niestety wzrostu ci nie, nie, do, nie dorobię.
A szkoda, bo bym zostawiła wtedy spodnie, bo mi się, spodnie mi się podobają, tylko tak jak mówię. No i tutaj one mają takie przyszycia, które też mi się podobają.
Ogólnie góra to bardzo fajnie leży.
Ładnie wygląda.
Tu super.
Fajnie podkreślają tutaj talię.
I też właśnie wysoki taki stan.
Tak, kieszonki. No bardzo ładne spodnie, tylko no ta długość, ta, ta długość, no nie jestem przekonana do tej długości.
No i właśnie i, i tak na dwa razy właśnie. Te, te, właśnie obawiałyśmy się najbardziej właśnie tych kompletów, jak żeśmy mówiły. I właśnie o, to jest tak, że nie mamy, nie mamy po prostu zdania.
Chociaż, no mówię, no myślałam, że gorzej to będzie leżało, ale wygląda tutaj fajnie, tylko że no ta długość.
Mamy nadzieję, że rzeczy Wam się podobały i że każdy znajdzie coś dla siebie.
Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapominajcie o subskrybowaniu naszego kanału.
Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!